Jezioro jest nieprzejrzyste, nie, nic nie znaleźli. Nie?
Pan Waldemar jak gdyby nigdy nic pływał na windsurfingowej desce po jeziorze Kunickim. Od dzień jak co dzień. Piękna pogoda i spokojny wiatr. Sielanka jednak nie trwała długo.
Wpłynąłem na coś, co spowodowało, że spadłem z deski.
I tu zaczyna się historia tylko dla widzów o mocnych nerwach, bo w wodzie oczy instruktora windsurfingu spotkały się z innymi oczyma.
Rozejrzałem się i no, zobaczyłem coś, co przypominało wielką rybę, może krokodyla.
Krokodyl w Kunicach? Jakby to niewiarygodnie nie brzmiało, to jednak na niebie i na ziemi są przecież rzeczy, które się filozofom nawet nie śniły, a taka sytuacja przed laty miała miejsce w Rybniku. Wiedział o tym świadek rzekomego gada, który powiadomił Polski Związek Wędkarski. Wędkarze zorganizowali obławę, choć była to dla nich zupełna pierwszyzna.
Po raz pierwszy się z taką sytuacją spotykam, żebym szukał takiego zwierzaka akurat, nie? Więc bazuję tylko na tym, co wiem z telewizji, z opowiadań, Discovery i tak dalej, i tak dalej. No trzeba szukać na słonecznego miejsca, gdzie gad się wygrzewa, bo on jest <laughs> ciepło, znaczy ten, musi się nagrzewać promieniami słonecznymi.
Nad brzeg sprowadzono łódź i przygotowano sprzęt.
Jest echosonda, którą poszukujemy sieci większych ryb i tak dalej. I na tej echosondzie widać na różnych głębokościach, co się w wodzie znajduje. Na monitorku wyświetla, także jeżeli to będzie nawet rybka do wielkości załóżmy dwóch centymetrów, to widać. Głębokości czterech, czterech metrów mamy pod sobą, także wszystko jest w porządku.
I poszukiwania rozpoczęto, płynąc w okolice znajdującej się na jeziorze wyspy, która być może od jakiegoś czasu jest domem egzotycznego gada. Czy to możliwe w naszym klimacie?
W tym okresie, teraz powiedzmy jeszcze takiego późnego lata, czy bardzo wczesnej jesieni, teoretycznie rzecz biorąc, taki krokodyl mógłby tutaj przez kilka dni, tygodni przebywać i przeżyć. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, no ostatnie noce były takie dosyć chłodne, bo nawet na moim termometrze było około czterech stopni Celsjusza. To dla <clears throat> krokodyla już w zasadzie jest temperatura do letargu.
Nie jest jednak zupełnie niemożliwe, że krokodyl znalazł się w Kunicach, bo dziś ludzie potrafią trzymać w domach najróżniejsze okazy egzotycznych zwierząt. Te niekiedy uciekają, zazwyczaj nie stanowiąc zagrożenia dla ludzi, ale bywa i tak, że zagrażają równowadze w przyrodzie. I w tym w naszym kraju przodują papugi.
One e, przystępują do lęgów znacznie wcześniej niż nasze rodzime gatunki. To wynika z ich tam zegaru biologicznego, bo tam powiedzmy gdzieś na południu, gdzie mieszkają, ta wiosna jest w innym okresie. E, I zrobimy taką sytuację, jest sobie drzewo gdzieś tam dziuplaste, w którym od wielu lat mieszkał sobie dzięcioł zielony, pstry czy jakiś inny. Na ten, yy, i on przylatuje taką późną wiosną, żeby założyć sobie gniazdo. Ale papuga, która wcześniej przystępuje do lęgu, takie gniazdo, taką dziuplę zajmuje od niego wcześniej.
I dzięcioł zostaje bez domu, a zimujące papugi można przecież było zaobserwować już w Legnicy. Choć nie tylko takie zwierzaki uciekały, wie o tym doskonale Legnicka Straż Miejska.
Mieliśmy legwama, Był też wąż zbożowy. Mieliśmy też zgłoszenie do rzekomo tarantuli, no okazało się to tylko wylinką pająka.
Był i wielbłąd, uciekinier z cyrku, który przed laty na moment sparaliżował jedną z legnickich ulic. Wszystkie te zwierzaki jednak schwytano. A co z krokodylem?
Nie udało się za pierwszym podejściem złapać tego osobnika, co by to nie było, czy krokodyl, czy sum, czy jakaś tołpyga. Ale będziemy monitorować to jezioro na bieżąco cały czas, jak do tej pory to robimy.
Wędkarze tłumaczą, że pan Waldemar nie musiał widzieć krokodyla, a na przykład ogromnego suma. Wiadomo jednak jedno, to nie było przyjemne spotkanie.
To coś na mnie popatrzyło przez chwilę, wymieniliśmy spojrzenia i no nie poczułem się pe- zbyt pewnie. I no, temat jest warty sprawdzenia.
Oby nie okazało się, że ani to sum, ani krokodyl, a coś rodem z filmów science fiction.